Dlaczego Ryszard Rynkowski nie chciał już dłużej żyć? Co doprowadziło człowieka śpiewającego o miłości do sięgnięcia po naładowaną broń i przystawienie sobie jej do skroni? Wszystko zaczęło się całkiem zwyczajnie. Ryszard Rynkowski przyszedł na świat dziewiątego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w Elblągu. Już jako dziecko zasiadł przy fortepianie w Państwowej Muzycznej Szkole, a w liceum dał się poznać jako dusza towarzystwa. Prowadził kabaret Tak to bywa, który w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku zdobył drugą nagrodę na plebiscycie zespołów szkolnych Polski Północnej. Muzykował wtedy w amatorskich zespołach i z każdym rokiem coraz bardziej zanurzał się w świat muzyki. Po studiach na Wydziale Wychowania Muzycznego w Olsztynie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku przeniósł się do Warszawy. Pracował z Operetką Warszawską oraz Teatrem na Targówku, a w latach siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt osiem grał na pianinie w grupie Graminy. Następnie dołączył do zespołu Victoria Singers, który w siedemdziesiątym dziewiątym roku przekształcił się w kwartet wokalny Vox. I to właśnie wtedy nastąpił jego wielki przełom. Z Voxem zdobył trzecią nagrodę na festiwalu w Opolu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, a rok później brązową lirę na festiwalu w Bratysławie. Popularność rosła jak na drożdżach. Rynkowski współpracował z zespołem aż do osiemdziesiątego siódmego roku, kiedy zdecydował się postawić na własne nazwisko i rozpocząć karierę solową. I to był strzał w dziesiątkę. Wkrótce pojawiły się pierwsze nagrody w Opolu w osiemdziesiątym dziewiątym i dziewięćdziesiątym roku, a później kolejne dziewięćdziesiąty czwarty i dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. W dwa tysiące pierwszym roku odebrał Grand Prix za całokształt działalności artystycznej, a także Fryderyka jako wokalista roku. Ale to wszystko kosztowało. Największy cios spadł na niego już w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Jego pierwsza żona, Hanna, zmarła na raka piersi. Dla Rynkowskiego to był niewyobrażalny szok. Gdy dowiedział się o diagnozie, natychmiast odstawił alkohol i każdą wolną chwilę poświęcał opiece nad żoną. Był przy niej do samego końca. Po jej śmierci został sam z córką, Martą, która przyszła na świat w siedemdziesiątym ósmym roku. Przez długie miesiące zmagał się z samotnością i nie wierzył, że jeszcze kiedyś się zakocha, aż w jego życiu pojawiła się Edyta, młodsza od niego o dwadzieścia dwa lata. Oboje mieli wątpliwości, bo różnica wieku była spora. Edyta długo ukrywała przed rodzicami, z kim się spotyka. Pamiętam naszą pierwszą randkę. Zapytałem, gdzie chciałaby pojechać. Powiedziała, że do Krakowa. To dla mnie była groza, bo Edyta wyglądała jak wspaniała dziewczyna, a obok niej szedł taki stary z brzuchem. Trzymaliśmy się z metr od siebie, wspominał później Rynkowski z charakterystycznym dla siebie dystansem. Ale miłość zrobiła swoje. Wzięli ślub w kaplicy zamkowej na Szczytniku w Górach Stołowych. Owocem ich związku jest syn Ryszard junior. Dumny tata napisał dla niego piosenkę, którą umieścił na płycie Zachwyt. Rynkowski doskonale wiedział, że nie będzie mógł koncertować wiecznie. Jego emerytura zaledwie tysiąc sto sześćdziesiąt złotych miesięcznie. To efekt płacenia niskich składek.
Dlatego razem z żoną postanowili zainwestować w centrum rehabilitacyjne stosujące innowacyjne metody leczenia. Wspólnie z żoną założyliśmy nowoczesne centrum, gdzie pomagamy ludziom z problemami kręgosłupa i po urazach kończyn, tłumaczył. Wydawało się, że wszystko wraca na właściwe tory. Rodzina, stabilne finanse, spokojne życie w Zbiczynie na Pojezierzu Brodnickim. Ale pod tą spokojną powierzchnią zaczęły narastać problemy, które wkrótce miały wybuchnąć z całą siłą. Noc z piętnastego na szesnastego listopada dwa tysiące szesnastego roku. Pod własnym domem Ryszard Rynkowski wychodzi na zewnątrz z naładowanym pistoletem w ręku. W powietrzu czuć napięcie. Mężczyzna grozi rodzinie, że odejdzie na zawsze. Przerażeni sąsiedzi dzwonią po policję. To był ten moment, kiedy cała fasada spokojnego i poukładanego życia rozsypała się w pył. Policjanci pojawiają się błyskawicznie. Zastają Rynkowskiego całkowicie rozbitego na skraju załamania. Kilka minut rozmowy, powoli, krok po kroku, sytuacja zaczęła się uspokajać. Rynkowski w końcu oddaje broń. Pistolet był naładowany ostrą amunicją. Gdyby nie szybka interwencja, mogłoby dojść do tragedii. W dwa tysiące siedemnastym roku artysta traci pozwolenie na broń. Oficjalnie ze względów zdrowotnych, nieoficjalnie wszyscy wiedzą, o co chodzi. Co doprowadziło do tego dramatycznego momentu? Rynkowski od lat walczył z narastającą frustracją. Koncertowanie stawało się coraz trudniejsze, a muzyczny świat pędził do przodu w tempie, za którym trudno było nadążyć. Młodzi słuchacze wybierali zupełnie inne brzmienia, a jego przeboje z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych zaczynały brzmieć jak relikty minionej epoki. Do tego dochodziły problemy finansowe. Emerytura nie pozwalała na spokojne życie, więc trzeba było wciąż koncertować. Ale zaproszeń było coraz mniej. Organizatorzy woleli stawiać na młodszych artystów. Rynkowski czuł się coraz bardziej wypychany na margines, a później przyszła pandemia. Lockdown zatrzymał wszystko: koncerty, podróże, spotkania z fanami. Artysta, który przez całe życie był w ruchu, nagle został uwięziony w czterech ścianach. Żal było na niego patrzeć. Miotał się jak lew w klatce, bo to człowiek, który nie znosi bezczynności, wspominali sąsiedzi w rozmowie z magazynem na żywo. Każdy dzień przynosił coraz większą frustrację. Rynkowski nie wiedział, kiedy i czy w ogóle wróci na scenę, czy ktoś jeszcze będzie chciał słuchać jego muzyki. Te pytania nie dawały mu spokoju. Siedzenie w domu i rozmyślanie o przyszłości było dla niego prawdziwą torturą. Człowiek, który przez dekady żył w biegu, nagle musiał się zatrzymać. To było zupełnie nie w jego stylu. Wtedy też pojawiło się światełko w tunelu, czyli żona Edyta. To ona wyciągnęła go z marazmu, namawiając do wspólnych spacerów. Nordic walking nad jeziorem stał się dla nich codziennym rytuałem. Podczas tych wędrówek planowali dzień, rozmawiali o przyszłości. Edyta robi wszystko, by Ryszard wrócił do formy.
Te spacery i długie rozmowy to teraz dla niego punkt obowiązkowy. Widać, że bardzo mu to pomaga, zdradził przyjaciel rodziny w tygodniku. Sport rzeczywiście zadziałał jak lekarstwo. Regularny ruch obniżył poziom stresu, poprawił sen i przywrócił choć odrobinę energii. Rynkowski powoli wychodził z depresji, ale demony nie zniknęły, zostały tylko przyciszone. Strach przed końcem kariery, lęk przed starością, poczucie bycia niepotrzebnym, to wszystko wciąż siedziało gdzieś z tyłu głowy. Alkohol stał się sposobem na uciszenie tych myśli. Edyta robiła co mogła, by wspierać męża, ale nie mogła być przy nim przez całą dobę. Gdy zostawał sam, coraz częściej sięgał po butelkę. Tamta noc z dwa tysiące szesnastego roku była sygnałem ostrzegawczym, wołaniem o pomoc. Ale nikt nie potraktował tego poważnie. Wszyscy myśleli, że najgorsze już minęło, że kryzys jest za nim. A jak bardzo się wszyscy mylili, pokazały wydarzenia z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego rok. Ryszard Rynkowski jedzie na festiwal w Opolu. Ma wystąpić podczas koncertu z okazji siedemdziesiątych piątych urodzin Jacka Cygana. To miał być jeden z jego nielicznych występów w tym roku. Szansa na powrót do światła reflektorów. Ale do Opola nigdy nie dotarł. Około godziny czternastej trzydzieści na drodze krajowej numer piętnaście, niedaleko Brodnicy, doszło do kolizji drogowej. Rynkowski prowadził samochód marki B M W. Uderzył w tył Volkswagena. Nikt na szczęście nie został poważnie ranny. Zwykła kolizja, jakich na polskich drogach zdarza się kilkaset dziennie. Problem jednak pojawił się wtedy, gdy na miejsce przyjechała policja. Funkcjonariusze od razu wyczuli, że coś jest nie tak. Rynkowski zachowywał się dziwnie. Mówił niewyraźnie, miał problemy z koordynacją ruchów. Poprosili go o badanie alkomatem. Wynik był druzgocący. jeden przecinek sześć promila alkoholu we krwi. To była katastrofa. Artysta, który przez lata budował wizerunek odpowiedzialnego ojca rodziny, został przyłapany na prowadzeniu samochodu w stanie ciężkiego upojenia alkoholowego. I to w środku dnia, w drodze na koncert. Policjanci zatrzymali mu prawo jazdy na miejscu. Rynkowski został przewieziony na komendę, gdzie pobrano mu krew do szczegółowych badań. Potwierdziły one wynik z alkomatu. Sprawa trafiła do prokuratury rejonowej w Brodnicy. A ci nie mieli wyboru. Prowadzenie pojazdu mechanicznego w stanie nietrzeźwości to przestępstwo zagrożone karą do dwóch lat więzienia. A przy tak wysokim stężeniu alkoholu, czyli powyżej półtora promila, maksymalna kara wzrasta do trzech lat. Do tego dochodził jeszcze obowiązkowy zakaz prowadzenia pojazdów na okres od trzech do piętnastu lat. Rynkowski próbował się tłumaczyć, mówił o stresie, problemach osobistych, trudnej sytuacji finansowej, ale prawo jest bezwzględne. trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku akt oskarżenia trafił do sądu. Sprawa była oczywista, nie było żadnych wątpliwości co do winy. Badania krwi nie kłamią. Świadkowie kolizji potwierdzili, że to Rynkowski był sprawcą zdarzenia. Pozostawało tylko czekać na wyrok. Media od razu rozpisały się o incydencie. Ryszard Rynkowski pijany za kierownicą.
Legenda polskiej muzyki zatrzymana przez policję. Skandal w drodze do Opola. Takie nagłówki pojawiały się w gazetach i portalach internetowych. To był kolejny cios. Po incydencie z dwa tysiące szesnastego roku liczył na to, że najgorsze już za nim, że zdoła odbudować reputację. Teraz wszystko legło w gruzach. Organizatorzy koncertów zaczęli się zastanawiać, czy warto ryzykować współpracę z kimś, kto ma problem z alkoholem. Ale to tak naprawdę był dopiero początek dramatu. osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku Rynkowski wrócił z żoną z wakacji. Wszystko wydawało się normalne. Edyta czuła się dobrze. Nic nie wskazywało na to, że dzieje się coś złego. Około godziny szesnastej Rynkowski znalazł żonę nieprzytomną w mieszkaniu. Natychmiast wezwał pogotowie ratunkowe. Karetka przyjechała w ciągu kilku minut. Lekarz stwierdził zgon na miejscu. Magdalena Edyta Rynkowska zmarła nagle, w wieku pięćdziesięciu dwóch lat. Dla Rynkowskiego to był szok nie do opisania. Jeszcze rano rozmawiał z żoną o planach na najbliższe dni. Edyta nie skarżyła się na żadne dolegliwości. Nic nie wskazywało na to, że jej życie jest zagrożone. Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie nagłej śmierci. To standardowa procedura. Ciało zostało zabezpieczone do sekcji zwłok. Wyniki badania patomorfologicznego ujawniły przyczynę śmierci. Edyta cierpiała na żylaki przełyku, schorzenie, które może długo nie dawać objawów. Bezpośrednią przyczyną zgonu była niewydolność krążeniowo-oddechowa. To była naturalna śmierć, nikt nie był winny. Ale dla Rynkowskiego to nie miało znaczenia, stracił najbliższą osobę. Kobietę, która przez lata była jego oparciem, która pomagała mu przetrwać najtrudniejsze chwile. dwudziestego drugiego września miało odbyć się przesłuchanie Rynkowskiego w sprawie śmierci żony. Artysta nie stawił się na komisariacie. Jego stan emocjonalny był tak zły, że nie był w stanie składać zeznań. Przesłuchanie przełożono na następny dzień. dwudziestego trzeciego września Rynkowski przyszedł na komendę powiatową policji w Brodnicy wraz ze swoim adwokatem, mecenasem Adamem Kozioziemskim. Otrzymał podstawowe wydanie aktu zgonu. Występował w charakterze osoby pokrzywdzonej jako mąż zmarłej. Jak może czuć się osoba, która straciła osobę najbliższą, jest rozbity tą sytuacją. Ale musi się starać dla syna, w tej chwili musi stanąć na wysokości zadania, mówił jego adwokat dziennikarzom. To, co Rynkowski powiedział podczas przesłuchania, pozostało tajemnicą. dwudziestego siódmego września odbyły się uroczystości pogrzebowe Edyty Rynkowskiej. Ceremonia przebiegała w spokojnej atmosferze. Rodzina prosiła o uszanowanie ich prywatności w tym trudnym czasie. Dla Rynkowskiego to był koniec świata. W ciągu trzech miesięcy stracił zupełnie wszystko. Reputację przez kolizję pod wpływem alkoholu, perspektywy zawodowe przez proces sądowy i najbliższą osobę przez nagłą śmierć. Menadżer artysty Bogdan Zep podjął jedyną rozsądną decyzję. dziewiętnastego października miała ruszyć jesienna trasa koncertowa Rynkowskiego.
Siedem miast. Wszystkie październikowe koncerty zostały przeniesione na wiosnę. Czy artysta zdoła się podnieść? Odpowiedź poznamy wiosną dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jeśli wróci na scenę, będzie to znak, że wygrał najtrudniejszą walkę, tę z własnymi demonami. Historia Rynkowskiego to ważna lekcja dla wszystkich artystów. Sława i sukces nie są tarczą przed życiowymi problemami. Czasem je wręcz pogłębiają. Presja, oczekiwania fanów, strach przed utratą popularności – to wszystko potrafi przytłoczyć nawet najsilniejszych. Niestety, czasem też prowadzi do tragedii.